Cześć! Jestem ciekaw, czy już przygotowaliście swoje maszyny do sianokosów. Tuż przed nimi przygotowujemy właśnie naszą G M D sześćset po to, aby mogła pracować w całym sezonie bezawaryjnie. Ten proces jest bardzo prosty i każdy z Was, użytkownik maszyn Kuhna, może tą kosiarkę przygotować do sezonu. A my, jako przedstawiciele Kuhn, wspólnie z dealerami przygotowaliśmy dla Was specjalny zestaw oleju, śrub i nożyków po to, aby przygotować tą maszynę, aby mogła pracować bezawaryjnie i właściwie przez cały sezon. Zróbcie to z nami. Mariusz, pokaż Państwu, jak wygląda ten proces.
Cześć, dzisiaj przeprowadzimy sobie przegląd kosiarki bocznej KUHN G M D sześćset. Przegląd takiej kosiarki należy wykonywać raz w sezonie bądź po dwustu roboczogodzinach. W głównej mierze przegląd polega na kontroli podzespołów roboczych, głównie elementów listwy tnącej, noży dysków oraz na wymianie oleju zarówno w listwie tnącej, jak i w przekładni kątowej. Aby wymienić olej w listwie tnącej, należy ustawić maszynę w pozycji transportowej. Pod korek spustowy należy podłożyć pojemnik, który pomieści dwa litry oleju. Następnie należy odkręcić korek spustowy w celu spuszczenia oleju z listwy tnącej. Gdy cały olej nam wyleci z listwy, przykręcamy korek spustowy. Następnie możemy odkręcić korek nalewowy i wlewamy olej około dwóch litrów. Tutaj chodzi o to, żeby dolać do korka nalewowego. Olej musi zacząć się wylewać przez korek nalewowy, wtedy mamy pewność, że mamy odpowiedni poziom oleju w listwie tnącej. W następnej kolejności zakręcamy korek wlewowy listwy tnącej i wtedy olej w listwie tnącej mamy już wymieniony. Ważne, żeby przy wymianie oleju, przy wykręcaniu korka spustowego oraz korka nalewowego sprawdzić stan podkładek pod korkiem, gdyż jeżeli ta podkładka będzie w złym stanie, może, może nam się olej delikatnie wydostawać z listwy, co może doprowadzić do tego, że mm, przez cały sezon trochę tego oleju stamtąd wyleci i ta listwa nie będzie pracować w sposób odpowiedni. W kolejnym etapie przeglądu należy skontrolować jakość noży tnących oraz śrub, na które te noże mocujemy. W celu wymiany samego noża posługujemy się specjalnym narzędziem, które jest w zestawie z każdą kosiarką wyposażonych w system montowania noży Fast Fit. Dzięki temu możemy poprzez odchylenie sprężyny wyciągnąć sam nóż, w to miejsce zamontować nowy element roboczy, nowy nóż. Natomiast w przypadku, w którym podczas przeglądu chcemy Sprawdzić stan śrub mocujących te noże, należy odkręcić dwie śruby od pokrywy dysku. Następnie, gdy ściągniemy tą pokrywę, pod spodem mamy kolejne dwie śruby, które także musimy odkręcić. Wtedy możemy cały, cały dysk wyciągnąć na zewnątrz. Po odkręceniu śrub, na które mocujemy noże tnące, możemy ocenić ich stan i ewentualnie dokonać ich wymiany. Następnie proces montażu dysku odbywa się w analogiczny sposób co demontaż. Tutaj trzeba pamiętać, aby, aby śruby i nakrętki dokręcać z momentem sto niutonometrów. To jest standard dla kosiarek bocznych KUHN. Przy rozpoczęciu odkręcania śrub mocujących dysk, jak i noże, należy pamiętać o zablokowaniu dysków jakimś rodzajem kołka, który uniemożliwi obrót dysku. Dzięki temu będziemy mieli możliwość odkręcenia śrub. W odróżnieniu od dysków środkowych mamy także dwa dyski skrajne. Tutaj sposób demontażu jest troszeczkę inny. Aby umożliwić sobie demontaż całego dysku, należy odkręcić cztery śruby, aby odkręcić dekiel dysku i następnie za pomocą klucza z przedłużką możemy w ten sam sposób co w dyskach środkowych demontować ten dysk. To jest podstawowa różnica pomiędzy dyskiem środkowym a dyskami skrajnymi. Dodatkowo przy montażu tego dysku należy pamiętać o dokręceniu tych czterech śrub mocujących dekiel z momentem sześćdziesięciu niutonometrów. W następnym etapie przeglądu musimy sprawdzić, czy naciąg pasków prze-, przekazujących napęd na naszą listwę tnącą jest odpowiedni. W tym celu należy sprawdzić, czy szczelina pomiędzy tuleją oraz śrubą jest odpowiednia. Powinna ona się mieścić w zakresie od zera do jednego milimetra. Jeżeli ta odległość jest inna, należy w odpowiedni sposób za pomocą klucza ten naciąg zwiększyć bądź zmniejszyć. Aby wymienić olej w przekładni kątowej, należy ustawić maszynę w pozycji transportowej, odkręcić korek nalewowy. W ten sposób możemy opróżnić przekładnię kątową z oleju. Następnie korek należy zakręcić i ustawić maszynę w pozycji roboczej. Dopiero po ustawieniu maszyny w pozycji roboczej mamy możliwość nalać olej przez korek nalewowy do właściwego poziomu.
No właśnie, widzicie, jak ten proces jest bardzo prosty i każdy z Was może to przygotować i przeprowadzić. Pamiętajcie, że wymiana oleju jest wymagana raz do roku. Warto dbać o swoje maszyny. Kondycja maszyny to jakość paszy. Przede wszystkim każdy z Was może ten proces przeprowadzić właściwie za stosunkowo niską cenę. Tą paczkę, ten zestaw możemy nawet Wam wysłać paczkomatem. Korzystajcie z tego.